Czy masz jakieś miejsca, które są takim twoim azylem, gdzie naładujesz e, baterię na cały rok?
Hel. <laughs> Nasz polski Hel najbardziej na świecie. Kocham przyczepy na kempingu. Wynajmujemy przyczepę i razem z przyjaciółmi zwalamy się tam na parę tygodni. Razem gotujemy, razem jemy, razem żyjemy. Nasza jedna wielka, piękna komuna i tam jestem najszczęśliwsza, odpoczywam jak nigdzie na świecie.
Takie miejsce, w którym marzyłam, żeby być. Właśnie z niego wróciłam, to była Tajlandia. Ja przygotowywałam się do tego przez parę lat i nigdy nie mogłam tam polecieć. I w końcu przyszedł taki dzień, w którym miałam tydzień wolnego i nie wiedziałam, co z tym zrobić. I kupiłam wycieczkę, akurat był lot.
Uwielbiam Mazury, uwielbiam rodzinne Puławy e, i każdy wyjazd tak naprawdę poza Warszawę jest takim doładowaniem akumulatorów i uwielbiam miejsca, gdzie po prostu jest e, niewiele ludzi, gdzie mogę się wyciszyć, gdzie jest spokój, przyroda.
Staram się organizować sobie takie podróże miesięczne. Właśnie ostatnio była Japonia i to jest raz do roku na pewno taki, taki miesiąc, a reszta to są jakieś takie krótsze wyjazdy. Ale ten miesiąc muszę być, odizolować się od wszystkiego. Wiadomo, że Instagram wkręca, żeby tam te zdjęcia puścić, ale staram się jednak być trochę z boku. To powoduje, że mam przeczyszczony mózg, no, od show biznesu i nie tylko.